Cześć, jestem Alex. Sezon się zaczyna i pewnie dużo osób ma problem z jazdą po mieście. Nie do końca wiedzą, jak za to się zabrać, jak jeździć bezpiecznie, jak pokonywać różne miejskie przeszkody. W związku z tym robimy z Dominiką Fish kurs przyspieszony z jazdy na rolkach. Na tym kursie oczywiście Wam pokażemy, jak się hamuje na roleczkach, jak się pokonuje nierówności, na przykład tory tramwajowe, trawę, kostkę i takie różne inne przeszkody, które możecie spotkać na mieście. Również nauczymy się różnym sposobom hamowania, wytłumaczymy, w którym momencie jaka opcja będzie najlepsza i dlaczego. E, nauczymy się grass stopa, nauczymy się T-stopa, pługa, e, powerside'a i soula. Oczywiście nie zabraknie takich rzeczy bardziej podstawowych, czyli na przykład nauki skrętów, przeplatanki, jazdy tyłem. Na pierwszych zajęciach Was podzielimy na dwie grupy, na grupę początkującą i średnio zaawansowaną. Zajęcia będą się odbywać od poniedziałku do piątku od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Spotykamy się na stadionie przy bramie numer dziesięć. Zapraszam serdecznie na nasz kurs, a link na zapisy znajdziecie w opisie.